Dzień dobry drodzy słuchacze, witamy Was w kolejnym, tym razem specjalnym odcinku naszego podcastu pod tytułem Tablica Alimentacyjna, co widzicie zresztą na ekranie. Cześć, cześć Grzegorz.
Cześć, witam wszystkich.
No to teraz opowiadaj, ty śledzisz social media, ty wiesz, co ludzi tak zbulwersowało, bo ja to przeczytałem i uznałem, że okej, dobra, narzędzie jak narzędzie.
Nie no, dla mnie to jest skrajny idiotyzm yy, i polecam tutaj temu komuś, kto to tworzył lub grupie ludzi, może nie wiem, jakąś maturę najpierw napisać, a potem na studia iść, albo przynajmniej podstawy matematyki i jakiegoś rozeznania w życiu. No, no pierwsza taka rażąca rzecz, słuchaj, no podajemy kwoty brutto, a alimenty płacimy w kwocie netto, tak? Nie wiem, czy ten kto, kto to stworzył.
Znaczy podajemy kwoty brutto, a w przypadku alimentów nie ma czegoś takiego jak brutto netto. No to to się zgadzam z tobą, tak.
No właśnie, no jeśli tak, i, i to jest dla mnie naprawdę już takie pokazanie, wiesz, że niby ktoś zarabia więcej, to taki teatr dla ludu chyba, nie? Nie wiem, jak to nazwać, Komuna trzy zero, ale to spokojnie.
Ja myślę, że gdyby po prostu tam podstawili kwoty netto, to przy tych kwotach, które są wyliczone w tabeli, każdy by się mógł w trzydzieści sekund zorientować, że coś tu nie gra, a tak trzeba jeszcze wiedzieć, jak policzyć brutto, znaczy netto od brutto. <laughs>
Wystarczy włączyć kalkulator wynagrodzeń, nie? Ale okej. E, więc zaczynamy. Tabela alimentacyjna została stworzona na podstawie no, zarobków brutto, na podstawie ilości dzieci oraz grup wiekowych tych dzieci.
Mhm.
E, jest jako rekomendacja dla sądów i sama sobie przeczy, bo w punkcie siódmym widzimy, że nie może przekraczać trzech piątych dochodu. Super, świetnie, fajnie.
Tak.
Natomiast wystarczy zjechać na przykład, nie wiem, na grupę wiekową, no przypuśćmy dwanaście piętnaście lat, zarobki do czterech tysięcy trzystu złotych brutto, to netto wychodzi.
Poczekaj, poczekaj, ja tak szybko tu nie scrolluję. dwanaście piętnaście mówisz, tak?
Tak.
Dobra, i teraz jakie zarobki chcesz sprawdzić?
A to no, zacznijmy od najniższych, do czterech tysięcy trzystu brutto, czyli to jest trzy tysiące dwieście tam z groszem netto na rękę.
No.
Jeśli masz trójkę dzieci, to na trójkę dzieci na każde płacisz tysiąc sto sześćdziesiąt jeden złotych, mnożymy razy trzy, to jest trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt trzy złote, minus trzy tysiące dwieście, czyli musimy wziąć jakiś kredycik, żeby na alimenty nam zostało dwieście osiemdziesiąt trzy złote.
No nie, no bo tutaj w tym momencie zastosowanie ma ten punkt siódmy opisu do tabeli, czyli że nie może przekraczać trzech piątych.
Jeszcze musimy. Ja to rozumiem, to po co ktoś tu pisze takie rzeczy dla tej kwoty? Wytłumacz mi to.
No bo taka kwota wyszła z algorytmu, który jest przedstawiony u góry, w jaki sposób ten algorytm to policzył.
Co mnie interesuje algorytm? Słuchaj, kobiety, kobiety to y, zobaczą, zaraz zacznie być lawinowy wzrost, słuchaj, wniosków o podwyższenie alimentów, no bo to jest, to jest jakaś paranoja. No, jak można tworzyć coś, co zaprzecza? Tworzysz punkt siódmy, następnie tworzysz tabelę, która zaprzecza punktowi siódmemu, więc ja się pytam, po co to jest i jak można było taki bubel stworzyć, taką rekomendację jeszcze dla sądów. A poza tym chcą te...
No więc dobra, dobra, to, to poczekaj. To teraz jakby ja się wypowiem tutaj, zaraz oczywiście mnie wszyscy w komentarzach zjadą.
Ale ja przeczytałem sobie całą tą tabelę, przeczytałem opis do tej tabeli, przeczytałem całe Q and A, które ministerstwo wrzuciło i nie chcę tej tabeli bronić, bo ona jest skopana. Właśnie przez to, co ty mówisz, tak? Że ten algorytm nie, nie do końca zadziałał tak, jak powinien zadziałać.
Nie tylko przez to, to jest, ona jest, to, to jest masa rzeczy skopanych.
Ale tam wszędzie, po pierwsze, jest napisane, że tabela nie jest źródłem prawa, czyli że sądy nie mają jej stosować wprost, ona jest yy, podpowiedzią, tak? I oczywiście znowu przyznaję tobie rację, że osoba, która spojrzy na tę tabelę, powie: wow, tu są takie kwoty, ja też takie chcę i zaraz będzie biegła do sądu, tak? Tylko i teraz pytanie, jak się zachowają sędziowie w tym sądzie, bo sędziowie w tym sądzie mogą powiedzieć, no tak, o tyle jest w tabeli, dobra, tyle przybijamy, nara, cześć, papa, pięć minut, sprawa załatwiona, tak? A z drugiej strony sędzia może powiedzieć, tak jak powinien, co jest wyjaśnione w opisie do tej tabeli, tak naprawdę, a co się zmieniło w sytuacji od ostatniej rozprawy alimentacyjnej do dzisiejszej, że w ogóle pan, pani przybiega do mnie z wnioskiem o zmianę wysokości alimentów. Bo nie można zmienić alimentów dlatego, że się zmieniła tabelka.
No to się zmieniło, że no dobrze, to ja się pytam, jeśli sądy to jest niezależna od władzy instytucja i tabela nie jest na, y, narzędziem prawnym, nazwijmy to w ten sposób, nie jest źródłem prawa, to po jaką cholerę tworzą bubel i wysyłają to do sądów?
Nie jest źródłem prawa, tak żebyśmy byli precyzyjni. No. E, już ci mówię, po to, żeby była to jakaś, jakakolwiek podpowiedź i dla sen...
Jaka podpowiedź, która sama sobie przeczy?
Hmm, znaczy, wiesz co, ja... Tak, ona przy tych trzy dzieci i więcej sobie przeczy. Ja sobie tu, ja się tutaj z tą w stu procentach zgadzam, ale coś, co mnie zaskoczyło, nie wiem, czy pamiętasz, z rok temu, ja teraz przerzucę się na inną kategorię wiekową, czyli kategorię zero siedem, rozmawialiśmy o tym, ja, ty i jeszcze jeden nasz kolega, który się rozstawał ze swoją partnerką, w jakiej wysokości mniej więcej powinny być alimenty na jedno dziecko. I pamiętasz, jaka kwota nam wyszła?
No około tysiąca złotych.
I jaką kwotę masz w tej tabelce?
No ty, dla, do, do, nie, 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 nie.
tysiąc złotych. Więc ta tabelka jednak co do zasady, ona nie wzięła się z czapy, tak?
Słuchaj, wzięła się z czapy.
Skoro nam rok temu wyszła dokładnie taka sama kwota, nie wiedząc o tym, że ktokolwiek pracuje nad taką tabelką.
Dobrze, to weź przykład. Nie, wzięła się z czapy, bo jeśli ktoś zarabia trzy tysiące dwieście złotych, słuchaj, w ogóle inaczej. Ta tabela, nie, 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 słuchaj.
To nie ma trójki dzieci. <laughs>
Przecież po to jest rozprawa sądowa, żeby przyznać alimenty na zasadzie zasad sprawiedliwych, tak?
No.
Czyli bierze się pod uwagę ileś czynników. Na przykład nasz kolega bierze swoje dziecko w każdy jeden weekend, tak? I teraz, czy ta tabela uwzględnia ilość wizyt, czy ta tabela uwzględnia to, że kto, ktoś bierze,
Tak. Uwzględnia. Uwzględnia, masz to w opisie do tabeli, że w ramach alim... Czy nie, to jest w Q and A do tej tabeli, czyli w drugim pliku, który mógłbyś pobrać stamtąd, gdzie jest napisane, że wysokość alimentów jest zależna od świadczeń niepieniężnych, jakie rodzice świadczą na rzecz dziecka i tam jest na przykład przytoczony taki przykład jak częstość, za, częstość opieki nad dziećmi, tak?
no w Q and A, dobrze.
Częstość opieki nad... To, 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 ja tego nie rozumiem, to nie można było tu tego uwzględnić albo zrobić jakiś dodatkowy algorytm, żeby to była jakaś, słuchaj, jasność. Bo teraz yy, po to inaczej.
Myślę, że... Znaczy inaczej, nie, no nie można byłoby, Grzesiek, bo to jest jedna prosta, masz bardzo prostą sprawę. Moja opieka nad moim dzieckiem, tak, z moją żoną, tak, która jest opieką naprzemienną. My nie mamy alimentów między sobą i masz pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, sprawa jest czysta, tak?
No i ma...
Każdy płaci za ten czas, który dziecko jest u, u niego, tak? Yy, opieka, nie wiem, czyjaś inna Iksińskiego, który ma dziecko przez dwa weekendy w miesiącu. Opieka jeszcze Y-owskiego, który ma dziecko w każdy weekend w miesiącu, tak? A opieka kogoś, kto nie ma dziecka w weekendy, ale na przykład się dogadał, że poniedziałki, wtorki i środy to on ogarnia dzieci, a matka ogarnia czwartek, piątek i weekend. Jak to zawrzesz w tabeli? Tego się nie da zawrzeć w tabeli.
Da się, każdy jeden dzień opieki w miesiącu to jest kwota X. Jak się nie da?
Okej, a wycieczka szkolna dziecka, która generuje jakiś tam koszt, bo trzeba zapłacić, to jest, przepraszam, jaka kwota?
No jakaś kwota ogólna, po to dlatego jest sąd i po to się zbiera wszystkie dokumenty i nie tworzy się takich, słuchaj, bubli kwot, kwot brutto do jakichś tam przedziałów. Powiedz mi, jak na takiej zasadzie, jeśli ktoś zarabia dwadzieścia, przedział dwadzieścia cztery tysiące do dwadzieścia sześć tysięcy osiemset brutto, ma płacić na jedno dziecko ponad pięć tysięcy czy na dwójkę.
I okej, i teraz przeszliśmy do tematu, z którym ja się tutaj radykalnie nie zgadzam akurat, czyli że ta tabela jest tabelą progresywną. Tak? Uważam, że to jest głupota, to jest największa głupota tej tabeli.
Albo inaczej, zarabiasz trzynaście tysięcy, trzynaście tysięcy brutto załóżmy, tak?
Tak? To, że tutaj mamy no mhm.
trzynaście tysięcy brutto. Umowa o pracę, ile to jest netto? Już szybko liczymy.
No jakieś dziewięć.
dziewięć netto.
No.
I ty mając znowu dwójkę dzieci, ty masz po trzy tysiące płacić na dziecko, czyli sześć tysięcy. I teraz ja się pytam, oddajesz, zarabiasz dziewięć tysięcy, oddajesz na dwójkę dzieci sześć tysięcy, matka dostaje jeszcze osiemsetki, które <laughs> dziwnym trafem nie są wliczane jako, nie, nie wiem jaki to jest twór prawny, że tego się nie wlicza w ogóle w dochody i w to, co ona dostaje, że ona drugie tyle powinna wyłożyć, tak? No bo ideą jakby jest to, że obojge, oboje rodziców muszą łożyć na to dziecko, tak?
Zgadza się. I teraz Grzegorz, jeszcze raz, bo my skaczemy po tych, tych tematach, tak?
I czekaj, ale no
pięćsetek, osiemsetek w alimenty się nie wlicza w ogóle, to nie istnieje jakby w prawodawstwie alimentacyjnym, tak?
pieniądze z nieba, ja wiem, tak, Pie-, pieniądze z nieba, no.
Dokładnie. To nie istnieje ani w podatkach, ani w alimentach. Yy, więc jakby myślę, że tutaj wrzucanie tego jeszcze do dyskusji, to, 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 to wrzucimy, to będzie trwało rok czasu, tak? Teraz to, z czym ja się nie zgadzam i to mówię od samego początku, to jest to, że alimenty są w jakikolwiek sposób zależne od wysokości zarobków, bo alimenty powinny być zależne wyłącznie od wydatków na dziecko.
I tyle.
No właśnie, no to jest pompo-, to jest pompowanie, pompowanie.
To jest jedyna zależność, tak? To jest, ministerstwo to wytłumaczyło, że to jest wzorzec, oni tu przyjęli wzorzec, który obowiązuje w Niemczech i we Francji. W Niemczech faktycznie ten wzorzec obowiązuje, we Francji nie mam bladego pojęcia, ale to jest jakby też niemiecki wzorzec, który jest taki, że tam alimenty są bardzo uzależnione od wysokości zarobków, a nie od kosztów wychowania dziecka, tak? A w Polsce trochę zrobiono tak, że mamy od zarobków i od kosztów wychowania, no bo jest ten podział na grupy wiekowe.
No dobrze, ale przecież a czemu, no wytłumacz mi czemu, przecież jeśli jest osoba jedna, tak? Facet, który żyje sam i ma ospo-, osobne gospodarstwo domowe i zarabia dziewięć tysięcy netto, jest babka z dwójką dzieci, która mieszka z nowym gachem, czyli mają dwie wypłaty, y, dwie osiemsetki i, ty, i osoba ma jeszcze sześć tysięcy płacić, to oni sobie żyją ponad stan, a tobie zostaje trzy tysiące na, nie wiem, na skrajne życie, tak, czy jak to nazwać, na wegetację, no gdzie tu jest jakaś logika? Przecież to jest, za, to jest po to, żeby za-, tyrać po prostu facetów zrobione, po nic innego. Finans.
Nie wiem, no ja nie mam takiego podejścia do tego, bo ja uważam, że akurat w każdym sądzie da, da się wybronić wysokość alimentów.
Ja mam, bo ja widzę, słuchaj, liczby, ja widzę, ja widzę proste liczby. No mów, przepraszam, bo ci Nie, no mów, mów.
To jak będziemy mówili równolegle, to nic z tego nie wyjdzie. Uważam, że w każdym sądzie da się wybronić wysokość alimentów, która jest uzależniona od realnych kosztów życia dziecka. Tak? To jakby moim zdaniem przed każdym sądem da się to wybronić i ta tabela akurat w tym będzie bardziej przeszkadzać niż pomagać. Tak naprawdę.
No właśnie, więc ja się pytam, po co to zostało stworzone? Tu nie ma żadnej logiki. Tu wszystko sobie przeczy. Od, przy najniższych zarobkach masz trójkę dzieci, masz oddać wszystko. Przy zarobkach średnich ty masz płacić na dwójkę dzieci sześć tysięcy miesięcznie, tobie zostaje trzy. Nie, nie brana jest pod uwagę, ile ty z dzieckiem jesteś, jaka jest twoja sytuacja finansowa, jaka jest sytuacja finansowa partnerki, czy ty masz kogoś i macie gospodarstwo, czy jesteś z kobietą i macie już dwie wypłaty do gospodarstwa, czy była partnerka z tą dwójką dzieci, ma nowego tam kogoś, partnera swojego, ile mają wypłat, czy ona pracuje, czy ona nie pracuje, to, to, to wszystko to jest jakiś motłoch jeden wielki. Żeby...
Znaczy Grzegorz, jeżeli patrzysz tylko na tabelkę, tylko na te części tej prezentacji, która pokazuje same tabele, to tak, to nie sposób się z tobą nie zgodzić.
Ale no to jest, ale to jest tak, ale to jest główna składowa.
Ale jeżeli spojrzysz na opis do tabeli, czyli jak tabela powinna być stosowana, to to wszystko w tej tabeli jest zapisane.
No ale
To to wszystko tam w tym opisie, to wszystko jest napisane, jak powinna być stosowana tabela. Tak? I tam jeden z pierwszych punktów jest taki, że tabela powinna być, jakby, że tabela jest pomocnicza, a alimenty powinny być wyliczane na podstawie możliwości, realnych możliwości finansowych strony zobowiązanej, tak?
ja cię do-,
Czyli jeżeli zarabiasz dziewięć tysięcy, ale z tego piątkę masz na kredyt na mieszkanie, tak, to twoje realne możliwości to jest cztery tysiące.
Dobrze, tylko dobrze, ja to rozumiem, tylko chodzi mi o ten fakt, że tworzenie takiego czegoś i puszczanie go jakby w obieg, my, myślisz, ile ludzi przeczytało jakiś opis i tak dalej. Ja się założę z tobą, że w ciągu, że w ciągu dwóch tygodni, tak, ale no to jest puszczanie takiej dezinformacji.
Nie wiem, ale to nie jest moja wina, że ludzie nie czytają opisów, no. <laughs> Tak, i tu się z tobą zgodzę. Ta tabela, tak jak została opublikowana, a z tego co wiem na stronie, znaczy nie na stronie, bo na stronie Ministerstwa Finansów, to jest, znaczy Ministerstwa Sprawiedliwości to jest to, czym my się tu posługujemy, ale w social mediach Ministerstwa Sprawiedliwości i potem to zostało puszczone dalej przez media, została puszczona bez opisu, jako same tabele.
Tak, tylko ja dalej nie widzę, tylko, tylko, tylko słuchaj,
I to jest głupota. Tego nikt nie powinien zrobić i ministerstwo powinno na dzień dobry powiedzieć: przepraszamy was, źle to zostało puszczone, zwróćcie uwagę na opis i wtedy dopiero czytajcie tabelkę.
tak, tylko słuchaj, ja jeśli do tej pory było, sądy wyliczały to sobie na zasadach kosztów życia dziecka czy jego potrzeb, na zasadzie innych czynników, czyli tych wszystkich, i jakoś do, dochodziły do jakichś konsensusów, tak, jakieś, nie wiem, czy do, do końca zawsze były sprawiedliwe wyroki, ale załóżmy, że mniej więcej to gdzieś oscylowało w jakiejś tam granicy normy, to taka tabela czemu ma służyć i czemu ma być potrzebna? Bo ja tego po prostu nie umiem wytłumaczyć, logicznie zrozumieć. Dla mnie tabela to jest tabela.
Więc moim...
Masz dwójkę dzieci, zarabiasz tyle, wchodzisz i wyliczasz sobie tyle. Tu już przekracza trzy piąte gdzieś tam twojego tego, nie wlicza twoich kosztów, nie wlicza ile tam spędzasz dni z dzieckiem, nie wlicza nic tak naprawdę jakichś tam kosztów. Suche liczby jeszcze na kwotach brutto, nie?
Nie no, Grzesiek, ale to jest na takiej, trochę na takiej zasadzie jak, nie wiem, podpisujesz umowę o pracę z pracownikiem i mówisz mu, będziesz zarabiał pięć tysięcy na rękę plus premię, tak? A premie są zależne od tego, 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 tego i tego, tak? Ja to w ten sposób interpretuję, tak? Czyli mamy kwotę wyjściową w grupie wiekowej zero siedem dla zarobków cztery, do czterech tysięcy trzystu, co moim zdaniem też jest paranoją, bo tu nie jest napisane od jakiej, ale do czterech tysięcy trzystu, tak? Pozycją wyjściową jest tysiąc cztery złote dla jednego dziecka. I teraz od tej pozycji wyjściowej patrzymy w dół, w górę, co temu dziecku się należy, tak? Czyli jeżeli twój udział w wychowaniu tego dziecka to jest, nie wiem, dwadzieścia procent, trzydzieści procent, pięćdziesiąt procent czasu tego dziecka, no to od tej pozycji zdejmujemy te dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt procent, tak? Ja tak czytałbym tą tabelę i myślę, że tak ją będą czytały sądy.
Ja to rozumiem. Tylko, tylko dalej do końca nie umiem po prostu zrozumieć. Nie, słuchaj, jeśli był, masz system jakiś, tak, i sądy ileś tam lat to wyliczały i dostają taką rekomendację, w, czy, w czym to ma służyć? To powiedz mi, przy kwocie dziesięć tysięcy brutto wychodzisz od kwoty jakiejś, nie wiem, dla yy, osiemnastu, załóżmy ta kategoria szesnaście osiemnaście, tak?
Dobra, poczekaj, ja się tam przeskroluję, bo żeby widzowie na ekranie widzieli właściwą tabelę, poczekaj.
dziesięć, dziesięć tysięcy, no, szesnaście osiemnaście.
Tak, jest, dziesięć tysięcy jedenaście, no.
No, dziesięć tysięcy jedenaście brutto to jest jakieś siedem na rękę. Na dziecko wychodzi w tym momencie dwa tysiące jeden osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Tak.
trzy tysiące.
Mhm.
Czyli uważasz, że koszty wychowania dziecka osiemnastolatka to jest sześć tysięcy plus alimenty i tak, plus osiemset i tak dalej, tak? No bo dwoje rodziców się zrzuca porówno, no taka jest idea, tak?
Mm, nie, nie uważam tak. Ja się z tym nie zgadzam, dlatego, dlatego, Grzegorz, dlatego ja mówię, ja się nie zgadzam jakby fundamentalnie z tym, że tabela jest zależna od wysokości wynagrodzeń.
No ale, no ale,
Tak?
no ale ona jest w ogóle... Tu się, a ja uważam, że...
To uważam, że jest fundamentalne, to jest w ogóle postawieniem jakby tematu na głowie, tak? Jest znowu
No tak, ale ona wszystko w sobie ma nie tak, ta tabela.
w Q and A, w tym,
Przy małych... No mów.
w tych Q and A-ach jest jakby opisane, dlaczego tak jest zrobione, tak? I to już ci tłumaczymy. To wynika z tego niemieckiego wzorca. Czy niemiecki wzorzec ma...
Ale my nie jesteśmy w Niemczech.
W...
My nie jesteśmy w Niemczech, słuchaj.
Więc dlatego pytam, mówię, daj mi skończyć wypowiedź. Czy niemiecki wzorzec ma zastosowanie w Polsce, czy nie?
Dobra.
Moim zdaniem nie ma, tak? Ale uważam, że ta tabela jest po prostu jakimś punktem wyjścia i moim zdaniem realna ona jest w kwocie do cztery tysiące trzysta. To są te realne kwoty. Faktycznie, żeby można było powiedzieć, ok, dobra, ja dam tysiąc trzysta, ty dasz tysiąc trzysta, mamy dwa tysiące sześćset na dziecko, jest super, tak?
No czyli jakieś trzy procent tej tabeli się zgadza, tak? Do kwoty cztery tysiące trzysta złotych.
Mniej więcej tak.
Czyli to jest bubel, no nazwijmy to po imieniu.
Tak, nie no, jest to, jest to bubel, tylko mi chodzi o to, żeby też przedstawić jakby, ja po to się trochę z tobą tutaj spieram, nie do końca się zgadzając z tym, co mówię, ale po to się z tobą spieram, żeby pokazać ludziom, że jakaś idea za tym stała, tak?
Jakby, jakby na to nie patrzeć.
Że to nie jest tak, że ktoś sobie z czapki coś wyprodukował, tylko jakaś idea. Ja się mogę z tą ideą kompletnie nie zgadzać, ale staram się zrozumieć tok myślenia twórcy tego, tak?
Ja nie rozumiem właśnie toku myślenia twórcy, bo tu się wszystko nie zgadza. Przy małych kwotach dla córki dzieci mają ci zabrać więcej niż zarabiasz, ale do trzech piątych z punktem siódmym. Przy dużych kwotach
Nie no okej, dobra Grzegorz, ale przepraszam, że ci przerwę teraz. Ja nie chciałbym, żebyśmy się opierali o skrajne przypadki. Trójkę i więcej dzieci w tym kraju ma pewnie trzy procent ludzi, tak?
nie chodzi o...
Więc jakby operujmy o, na, na faktach, na rzeczach, które występują, tak?
Dobra.
W przyrodzie występują w większości ludzie, którzy zarabiają do pięciu tysięcy i to jest znakomita większość i mają do dwójki dzieci, tak?
No to dobra, liczmy nawet dla jednego dziecka, no. Brutto czy netto? Brutto czy netto?
Netto, netto do pięciu tysięcy.
No to pięć tysięcy to jest ile, ile netto?
Myślę, że możesz się w tej, no do, do siedmiu, no.
Siedem? Siedem.
Ta, ta kwota sześć siedemset, sześć siedem pięćset.
Dobrze.
To jest znakomita większość społeczeństwa, tak?
No to dobrze, to
Cała reszta to już będzie gdzieś daleko, daleko.
dobra, grupa osiemnaście, nie ma problemu, grupa osiemnaście plus, proszę zjedź na przedział sześć siedemset, siedem pięćset, to jest dwa tysiące sto osiem złotych na jedno dziecko, czyli osiemnastolatek, który prawdopodobnie już stu...
Jestem. Czekaj, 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 chyba gdzieś się zgubiłem. W jakim to jest? A, dwa, nie.
osiemnaście plus, na sam dół.
szesnaście, osiem, a, osiemnaście plus, tam jeszcze wyżej. Dobra, bo ja właśnie tu nie byłem. Ja byłem szesnaście, osiemnaście.
Tak, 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 tak.
No.
dwa tysiące sto osiem złotych. Ty zarabiasz pięć tysięcy i masz oddać na jedno dziecko dwa tysiące sto osiem złotych plus yy, druga osoba dwa tysiące sto osiem złotych, tak?
Tak.
cztery tysiące dwieście złotych koszt osiemnastolatka na miesiąc.
No. No raczej nie, bo mało kto, kto wychowuje osiemnastolatka samodzielnie, jeżeli chodzi o samodzielną matkę, tyle w ogóle zarabia.
No właśnie, no to gdzie tu masz logikę? Następny podpunkt do obalenia, słuchaj, tu się nic w tej tabeli, dla mnie osobiście, tu się nic nie zgadza, to jest po prostu jeden wielki bubel. Jakimi kwotami byś nie...
Wiesz co, ale ja teraz zwróciłem na to uwagę, że faktycznie te kwoty, które są powyżej tych minimalnych, bo ja do tej pory skupiałem się na tych minimalnych, one są abstrakcyjne.
No są abstrakcyjne, dlatego ci tłumaczę, że to jest wszystko abstrakcyjne. Jakbyś tego nie czytał, co byś z tym nie robił, jakbyś tego nie obliczał, to się kupy dupy nie trzyma całość. Po prostu to jest wyssane gdzieś z palca, komuś coś się do głowy przykleiło, wymyślili coś takiego, zaraz pójdzie masę wniosków o podwyższanie alimentów i sądy będą miały jeszcze więcej bzdurnych rozpraw, gdzie kobiety będą chciały wyłudzić pieniądze, bo dla nich nie ma limitu, tak? Skoro jest tabela, to się należy, tak?
No tak, ale nadal muszą udokumentować oprócz tej tabeli, że faktycznie takie wydatki mają, tak?
Zresztą tylko po co? Sądy będą miały więcej roboty, dla ludzi będzie to stres. Ja nie mówię, słuchaj, żeby, żeby nie płacić jakby alimentów, tak? Czemu system bierze się za ludzi uczciwych, którzy płacą alimenty, a nie bierze się za tych, którzy nie płacą? Nie wymyślą jakiegoś systemu, tylko tworzą prawo oparte na jakimś prawu niemieckim, gdzie to jest w ogóle inna gospodarka, inny system i tak dalej i przedstawiają takiego bubla. Ja się nie dziwię, że w sieci zawrzało, bo tu dla, dla, dla jakiej opcji byś nie liczył, tu się nic nie zgadza. Po prostu się nic nie zgadza.
No, tak teraz sobie patrzę, jak patrzę sobie na swój próg dochodowy. Poczekaj, bo nie, nie sprawdzałem tego na tych wysokich kwotach i teraz mi lekko szczęka spadła, szczerze ci powiem. No bo brutto, patrząc na brutto, to mój próg dochodowy jest raczej w dolnej tej części tabeli. To moje dziecko byłoby bardzo bogatym dzieckiem, gdybym jej płacił takie alimenty.
Jakbyś miał dwójkę dzieci, to i nie miałbyś naprzemiennej, i, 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 ale jakbyś miał dwójkę i nie miałbyś opieki naprzemiennej, to, to osoba, której byś płacił te alimenty, byłaby bardzo bogatą osobą.
No ale patrzę na swoją sytuację, mam jedno, tak?
Plus jeszcze osiemsetki, do które, które się nie wliczają. To w ogóle nagramy o tym inny odcinek, bo to jest dla mnie też w ogóle z czapy wzięte, że to się do niczego nie wlicza, pieniądze z nieba na, niby na dziecko, gdzie, na jakiej zasadzie, tak?
No, no tutaj przy osiemset to ja uważam, że przy alimentach to jednak już powinno być, no rodzic powinien udokumentować, na co tam osiemsetkę wydał. <laughs> O tak.
No bo jeśli ty, słuchaj, odbiegniemy na chwilę na osiemsetkę. Jeśli wliczamy, że koszty utrzymania dziecka to jest załóżmy tysiąc osiemset złotych miesięcznie, tak?
Liczamy, dzielimy tam ilość mieszkańców przez koszty wynajmu, czy opłaty mediów, wszystkiego, plus tam jedzenie, ubrania, ble, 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 zabawki, wyjazdy, wszystko do kupy, cuzamen i załóżmy kwotę tysiąc osiemset złotych.
No.
To dlaczego skoro matka dostaje osiemset, to ten tysiąc to jest jakby podział jest na pół, czyli dziewięćset i dziewięćset, ale ona te osiemset dostaje, czyli ona wkłada tylko sto złotych, tak? Ty wkładasz, ty wkładasz dziewięćset, ale druga strona wkłada sto.
No tak.
No gdzie tu jest logika, gdzie tu jest sprawiedliwość?
Nie, dlatego ja mówię, tutaj, tutaj powinno już być to tak zrobione, że ta osiemsetka, w przypadku kiedy już bawimy się w alimenty, tak, to ta osiemsetka powinna być yy, jakby wykazane, na co ona poszła.
Ale no dobrze, ale tu nie jest. Tu masz jeszcze tabelę z horrendalnymi kwotami.
Tu nie jest i to jest jakby błąd, tak.
Matka dostaje jeszcze osiemset, jak ma gacha, mają dwie wypłaty i po prostu sobie żyją jak pączek w maśle, a ty masz na to po prostu robić. Nieważne te opisy, tabela sama sobie moim zdaniem przeczy, od do jakich kwot byś, jak, jakbyś tego nie liczył, tam się nic nie zgadza po prostu na logikę.
Nie, no ja uważam, że przy tych niskich kwotach to się jeszcze zgadza, przy tych wysokich się przestaje zgadzać. Yy, przy tych, dobra, najniższych, o, przy najniższych ona się zgadza.
No dobra, ale dla jednego dziecka, tak?
Wyżej jest bez sensu.
Dla jednego dziecka, a dla pozostałych? Poza tym powiedz mi, jak, co trzeba mieć w głowie, żeby przyjąć kryterium y, od zera y, do siódmego roku życia. Przecież jeśli dziecko ma rok, nie dasz go do żłobka, matka nie może pracować. Załóżmy, że jakimś cudem, że nie pracowała i nie ma, załóżmy, tego macierzyńskiego, tak? Czyli ona zostaje bez środków.
Mhm.
I w takim przypadku ja rozumiem, że jakby z tego tytułu mogłyby jej się należeć jakieś większe alimenty. Ale to jest zupełnie inna, inny przedział.
No tak.
Inaczej, inne są, inne możliwości ma matka zarobkowe w przypadku dziecka, które ma rok, a zupełnie inne, które ma sześć lat i chodzi już do zerówki, załóżmy, tak? Czy siedem idzie do szkoły, tak?
No oczywiście, no tam, tam już spokojnie może jakby normalnie pracować i tyle.
No właśnie, i to jest kolejny bubel, tak? Bo to jest ta kategoria zero, zero, od zera do siedmiu lat jest w ogóle bzdurną kategorią, nie? Ta tabela, moim osobistym zdaniem, to jest największy bubel, jaki ostatnio widziałem i mam nadzieję, że ktoś się tam mocno po główce podrapie swojej mądrej, albo przynajmniej nie, może proponuję jakąś maturę naprawdę napisać.
Hmm. Nie, no ja uważam, że ten rząd, że tak powiem, sporo bubli wyprodukował przez ostatnie dwa tygodnie.
Chociaż.
Akurat patrząc, ja akurat siedzę w rozporządzeniach, które dotyczą budownictwa i tam naprawdę jest bubel na bublu w tej chwili.
Dobra, nie wchodźmy w nowe te, więc podsumujmy tą tabelę.
Wychodzi.
Dla mnie to jest po prostu absurd, powtarzam po raz ostatni, chęć, nie wiem, podlizania się jakiejś grupie wyborców, tak, no bo ja, ja tego inaczej nie widzę i po prostu ściągnięcia kasy od facetów. Z tego wynika, jakby czytając tą tabelę, facet ma być bankomatem, nikogo nie interesuje ile zarabia, oddając nawet trzy piąte etatu, przy, przepraszam, trzy piąte zarobków przy zarobkach pięć tysięcy złotych netto, tak? Bo do trzech piątych mogą z ciebie ściągnąć, no to jeśli ściągną trzy piąte, zostaje ci dwa tysiące złotych, tak?
Mhm. Mhm.
I nikogo to nie interesuje, czy ty przeżyjesz, czy ty nie przeżyjesz. Mówimy o tabeli, tak? Nie mówię, jak jest w sądach. Po prostu mówię, jak jest.
No więc właśnie, wiesz, widzisz, tutaj ja się zastanawiam, jak ta tabela będzie implementowana, że tak powiem, bo to jest istotne.
No właśnie, i to jest cały problem, bo...
Czy faktycznie to będzie robione na zasadzie takiej, że yy, no sędzia powie, no tak było w tabelce, dobra, tak klepnijmy. Czy to będzie tak, że faktycznie każdy sędzia będzie się stosował do opisu tej tabeli, czyli na zasadzie musimy sprawdzić, jaka jest sytuacja rzeczywista, tak? Bo moim zdaniem ta tabela będzie miała zupełnie, jeżeli ona będzie implementowana tak wprost, yy, czyli tak jest w tabelce, tak jedziemy, to ta tabelka będzie miała zupełnie niespodziewany, konse- zupełnie niespodziewane konsekwencje dla państwa, a mianowicie nagle wszyscy zaczną zarabiać bardzo mało. Na papierze.
Ale to słuchaj, no, to nawet chodzi...
Bo wróci system, który był w latach dwutysięcznych, początku lat dwutysięcznych, gdzie jak myśmy na, jak na budowę przychodził świeży pracownik, a akurat jakoś, no ja wtedy w tej branży pracowałem, tam było jakoś dużo pracowników po, z alimentami, tak?
Oczywiście kombinacja.
I pierwsze co było, to mówił, dobra, to się umówmy na tą tam piątkę na rękę, czy czwórkę na rękę, ile on tam miał, ale na papierze to ja chcę mieć tysiąc trzysta złotych. Tak?
No tak, ale słuchaj,
I ten system po prostu tak, tego typu tabelka przy wyższych wynagrodzeniach, ona spowoduje dokładnie to, co w konsekwencji spowoduje spadek dochodu jakby państwa, bo ZUS będzie płacony od niższych kwot, bo podatki będą płacone od niższych kwot, a ludzie i tak będą zarabiali wyższe kwoty, tylko ich w ogóle nie będą wykazywali.
dlatego mówię, po co tworzyć bubla, który nie ma żadnych realnych odniesień do normalnego życia. Sądy jakoś sobie z tym radę dawały, czy lepiej, czy gorzej, ciężko jest mi jakby się wypowiedzieć, bo nie miałem sprawy alimentacyjnej, ale po co tworzyć takie coś, które ja, które ja, znaczy taki twór dziwny, jakąś rekomendację, która jawnie pokazuje, że face, fa, faceci są do wydrenowania z nich pieniędzy po nic więcej, tak?
Mhm.
No bo tu to widać, no jakbyś na jaką...
Okej, no ja jestem w tym mniej radykalny. Dobra, to ja mam inną propozycję. Słuchajcie, wiemy, że wśród naszych widzów mamy kilku co najmniej prawników, wiemy, że wśród naszych widzów mamy sporo osób, tak, nie, podejrzewam, że sporo osób z doświadczeniem alimentacyjnym. Tak wynikałoby mi z komentarzy. Więc mam prośbę, napiszcie nam, jak to wygląda w tej chwili. Na dzisiaj, do momentu, kiedy w ogóle pokazano tą tablicę. Na jakiej podstawie, na jakich zasadach sądy wyliczały alimenty, bo my z tym nie mamy doświadczenia i jest to dla nas ciekawostka. Wydaje mi się od strony prawnej teoretycznie, że ja wiem, jak to działa, ale chciałbym się dowiedzieć od Was, jak to działa od strony praktycznej i na ile według Was ta tabelka sądom może pomóc, a na ile tylko zaszkodzi, bo mówię, w mojej ocenie ona pomoże przy tych najniższych kwotach, przy wszystkich wyższych tylko zaszkodzi.
Ale wiesz co, ta tabela miałaby jedno fajne zastosowanie.
Ja nigdy nie byłem w związku małżeńskim i raczej nie ten, nie, no, nie mam zamiaru, nie planuję być, ale to by był fajny taki dodatek do, przed podpisaniem aktu małżeńskiego proszę się zapoznać z wysokością opłat, jakie szanowny pan będzie w stanie możliwie <laughs> później płacić, więc prosimy się.
Nie planujesz być. Wiesz co, no albo szanowna pani, tak ja wiem, że to jest mniejszość, ale też już nie dyskryminujmy.
<laughs> U pań to inaczej działa. Znam, znam przykład, dwa przykłady z mojego otoczenia, kiedy to kobieta płaci alimenty, zupełnie inne stawki, zupełnie dużo większa pobłażliwość sądów, nie?
Mm. No więc ja jestem ciekaw właśnie, jakimi kryteriami kieruje się sąd. To jest dla mnie bardzo ciekawe.
Dobra, kończymy ten odcinek, czekamy na wasze komentarze, może dogramy drugą część jeśli po waszych komentarzach, sugestiach. Na razie trzymajcie się, hej.
Cześć!